Cześć, witam Was na moim kanale. Z tej strony Kamcio, a dzisiaj pokażę nowe itemy, które zostały dodane wraz z operacją Wildfire. Mowa tu o apteczce, granacie, który pokazuje lokalizację przeciwników na mapie i ulepszonej kamizelce. Przedmioty te są dostępne tylko w misjach, więc pewnie nie każdy z Was miał do nich dostęp. Da się jednak otrzymać je bez kupowania przepustki, która kosztuje ponad pięć euro. Wystarczy, że otworzycie konsolę i wpiszecie komendy, które macie podane w opisie filmiku. Czas teraz na omówienie itemów. Medi shot regeneruje na pięćdziesiąt punktów życia. Tutaj nie trzeba wiele tłumaczyć. Naciskamy lewy przycisk myszy i apteczka zostaje aktywowana. Warto dodać, że przedmiot ten nie zabiera nam slota, jeśli chodzi o granaty. Jest przedmiotem dodatkowym, ustawionym obok bomby. Kolejnym przedmiotem jest Tactical Awareness Grenade. Granat ten po wybuchu pokazuje wrogów znajdujących się w jego pobliżu. Na początku pokazane są czerwone linie od granatu do miejsca ustawienia gracza, a potem model ciała zostaje podświetlony. Ostatnim przedmiotem jest kamizelka. Łącznie posiada dwieście punktów, czyli o sto więcej niż zwykła. Jest też mocniejsza, przez co zadawane obrażenia są mniejsze. Dla porównania, jeśli mamy zakupioną kamizelkę plus hełm za tysiąc dolarów, granat zabiera nam około pięćdziesiąt H P. A jeśli jesteśmy w nowej kamizelce, o połowę mniej, czyli około dwudziestu pięciu H P. Wszystkie przedmioty zostały dodane, by urozmaicić grę i raczej nie pojawią się w trybie turniejowym. Taką przynajmniej mam nadzieję. Więc jeśli chcecie pobawić się z botami używając tych przedmiotów, to tak jak mówiłem, w konsoli wpisujcie komendy z opisu. A teraz zapraszam Was na chwilę zabawy na botach z tymi przedmiotami. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba. Do zobaczenia.